Twych rąk, czy w różanym welon podaje wonną rosą ślad znaczy swych stóp.
Witam serdecznie.
Witam Ciebie, witam Państwa.
Proszę przedstawić się naszym widzom, skąd właśnie przyjechałaś, ponieważ ja osobiście wiem, że jesteś światowej sławy śpiewaczką operową, masz na swoim koncie kilkadziesiąt różnych krążków muzycznych i oczywiście spotykamy się w dniu dzisiejszym z okazji wydania twojej najnowszej płyty. Ale zanim do tego przejdziemy, proszę naszym widzom przedstawić się oraz powiedzieć, skąd przyjechałaś do nas.
Nazywam się Ewa Warta, jak zespół ubezpieczeniowy albo rzeka. Śmietana, dwojga nazwisk jestem, a przyjechałam z Krakowa.
No właśnie, w ostatnich dniach ukazał się twój najnowszy krążek. E, powiedz, pod jakim tytułem on się ukazał oraz ile utworów znalazło się na nim.
Przeznaczeni do miłości i wolności. I jedna z tych piosenek została już ujęta w teledysk. Nagraliśmy teledysk, który można będzie oglądać w serwisach streamingowych, jak e, mm, Tidal Music, Apple Music, YouTube <laughs> Music. A sam teledysk, znaczy tam można posłuchać, a sam teledysk można zobaczyć na Facebooku, na stronie Ewa Warta-Śmietana albo Ewa Muzycznie, pisana przez V.
A jakbyśmy mieli określić twoją twórczość? E, czy ciebie można zaliczyć do muzyki, do muzyki klasycznej, czy jednak tutaj taka mieszanka artystyczna?
Z racji studiów, bo skończyłam Akademię Muzyczną w Krakowie na Wydziale Wokalno-Aktorskim, studia trwały sześć lat, no to można powiedzieć, że jestem śpiewaczką klasyczną, operowo, operowo, operetkowo-oratoryjną. Natomiast z racji wykonywanego repertuaru, nie tylko klasycznego, ale wykonuję piosenki różnych narodów w siedemnastu językach, a także i piosenki popowe śpiewam ostatnio i nawet tu się pochwalę, mój szafirowy blask przez długi okres czasu był na listach przebojów radiowych w pierwszej trójce, no to można powiedzieć, że jestem też piosenkarką. A z racji tego, że zagrałam w kilku filmach, e, między innymi główną rolę, a nawet dwie role e, w filmie Tych miasteczek nie ma już, a czy też e, zagrałam w filmie Enemy Within, A zaśpiewałam. Czy też zaśpiewałam w filmie, który w tym momencie jeszcze jest na platformie Netflixa do oglądania, W jak morderstwo. No to można powiedzieć w jakimś sensie, że też jestem aktorką. Ponieważ napisałam libretto do musicalu Cuda, Miłość czyni cuda, który był przez ponad dwa lata grany na deskach Gliwickiego Teatru Muzycznego. Napisałam też teksty do piosenek tam wykonywanych i też grałam w tym musicalu jedną z głównych ról. Można powiedzieć, że też jestem scenarzystką. Tu się pochwalę, że z tym musicalem byliśmy również w Berlinie i graliśmy go na Friedrichstrasse w Admiralpalast. To jest takie dosyć ekskluzywne miejsce i Polacy tam rzadko goszczą, czy może myśmy byli pierwsi, więc to jest po prostu coś, czym się mogę tutaj pochwalić. A ponieważ piszę też scenariusze do kabaretów, to są kabarety fabularne, kostiumowe, kolorowe i przeważnie premiery tych kabaretów są w kultowej piwnicy pod Baranami, gdzie można mnie na co dzień zobaczyć, a przynajmniej trzy razy w miesiącu w którymś z tych kabaretów, to mogę powiedzieć, że też jestem scenarzystką. A że też napisałam książkę, czy wydaję książki, czy też promuję młodych artystów poprzez moją działalność jako prezes Fundacji Artystom Pomocy Polskim Artystom Polskim Czardasz, a, i organizuję też przeróżne festiwale, do których zapraszam młodych artystów, no to można powiedzieć, że jestem też takim trochę mentorem młodych ludzi. No poza tym, co mogę jeszcze o sobie powiedzieć? Zorganizowałam kilka festiwali. Przez kilka lat byłam dyrektorem festiwalu, którego byłam też pomysłodawcą w Kazimierzu Dolnym nad Wisłą. Przez następnych siedem lat byłam dyrektorem artystycznym festiwalu w Lądku Zdroju. A teraz otrzymałam propozycję, by stworzyć nowy festiwal na początku Polski w Helu. I ten festiwal odbędzie się końcem lipca i początkiem sierpnia. No, biorę udział też jako artystka w innych festiwalach, jak na przykład podczas krakowskich nocy. Sama układam program koncertów i tak w tym roku wystąpimy z zaproszonymi przeze mnie gośćmi w Opactwie Cystersów w Krakowie. Wymyśliłam też taki festiwal kryminału, grozy i tajemnicy Biała Dama. To też był bardzo ciekawy festiwal, czy festiwal piosenki lwowskiej. Także ciągle coś tworzę, ciągle coś wymyślam, ciągle coś piszę Reżyseruję, wystawiam, śpiewam. <laughs>
A powiedz w tej chwili, na czym przede wszystkim skupiasz się? Na promocji twojej najnowszej płyty, czy jednak tutaj nad dalszymi pracami, nad właśnie powstaniem, nad tegoroczną edycją festiwalu, o którym przed chwilą wspomniałaś?
Jak to się mówi, robię wszystko zusammen do kupy. Dzisiaj jestem z powodu właśnie promocji płyty i utworu, który w tej chwili w różnych mediach krąży, czyli duetu z, ze Zbigniewem Zamachowskim, Ptak Wolności. Ale oczywiście i też przygotowuję koncert promocyjny. Już była wprawdzie prapremiera tej płyty. Wystąpiłam tam ze znanym na pewno Państwu młodym, utalentowanym wokalistą Krystianem Ochmanem, a koncert prowadził jego dziadek, znakomity śpiewak operowy Wiesław Ochman. Ale też równolegle przygotowuję inne festiwale. Ten, o którym wspomniałam, a również festiwal klezmerski. Będzie pierwszy festiwal klezmerski w Krakowie już dwudziestego sierpnia. I tam też, przyjeżdżając tutaj do Warszawy, już się spotkałam z przyjaciółmi z Teatru Żydowskiego, z którymi stworzymy coś niesamowitego, a mianowicie będzie pokaz tradycyjnego ślubu i wesela żydowskiego.
Powracając do samego premierowego krążka, powiedz, jak długo trwały, trwały prace nad jego powstaniem i co było najtrudniejsze? Oczywiście mam na uwadze, że w międzyczasie mieliśmy tutaj i pandemię, wszystko było pozamykane, ale jednak to był bardzo twórczy okres. Jak to było u ciebie?
Ponieważ w Krakowie jestem troszkę znana i troszkę lubiana, bardzo wielu poetów dla mnie napisało wiersze. Między innymi Bronisław Maj, którego właśnie utwór śpiewam w tym wspomnianym filmie Wujek Morderstwo, a czy też Józef Baran, do którego, do, których wie, do którego wierszy napisał muzykę Adam Walaciński, znany nie tylko z tworzenia muzyki do Czterech Pancernych i Psa, ale właśnie napisał dla mnie tę muzykę. Również e, bardzo zdolna poetka krakowska Jolanta Zając-Stachurska napisała dla mnie kilka wierszy. Były one tak piękne i niektórych treść tak uniwersalna e, i taka przejmująca, że postanowiłam te wiersze wyśpiewać. W związku z tym poprosiłam Waldemara Króla, który to napisał już muzykę do musicalu, o którym wspomniałam, do którego ja napisałam libretto i teksty piosen- piosenek, Waldemar Król, albo aranżował melodie już przez nią tam wymyślone, zaaranżował, albo napisał też swoje własne kompozycje do tych wierszy. I Potem co? No potem trzeba było pójść do studio, najpierw się oczywiście tego nauczyć i nagrać. I byłam bardzo szczęśliwa, że w tym nagraniu wzięli udział tak znakomici aktorzy polscy, jak właśnie Zbigniew Zamachowski czy Rafał Królikowski. A również mogę się poszczycić, że grali w tym, w tych utworach naprawdę no, pierwsza liga naszych polskich instrumentalistów, jak choćby Jacek Królik, gitarzysta, czy Sławek Berny, perkusja, czy Mariusz Pędziałek, obój, no, zespół instrumentalny smyczkowy. No, mogłabym tutaj naprawdę wymieniać. Zespół wokalny Przebudzenie. No, stworzyliśmy, wydaje mi się, coś niespotykanego i coś naprawdę pięknego. Sam ten Ptak Wolności, utwór, jest bardzo przejmujący. Tam pojawiają się dwa słowa, które wyśpiewuję ja, Zbyszek i cały chór. Wolność, pokój. Śpiewamy to w kilku językach. Jest to utwór bardzo ważny nie tylko dla mnie, ale myślę dla każdego człowieka, któremu, dla którego pokój na świecie jest ważny, istotny. I w związku z tym, że nie tylko biorąc pod uwagę dzisiejszą sytuację, prawda, polityczną i, i tą nienawiść blisko za naszą granicą, to ta żądza władzy, wojny trwają cały czas nieprzemijalnie na całym świecie. Jedne się kończą, drugie gdzieś się zaczynają, więc jest to utwór taki uniwersalny i my jako artyści, żeby się przeciwstawić temu złu, chcemy rozpalać serca do miłości, do porozumienia się, żeby, żeby skończyć z tą nienawiścią, ze złem.
A powiedz, gdzie my Ciebie ponownie zobaczymy w najbliższym czasie? Czy, no, czy to na deskach scenicznych, teatralnych, czy, czy w innych oczywiście projektach artystycznych, pomijając festiwale, o których Ty przed chwilą wspomniałaś.
E, najbliższe moje koncerty to będzie taka trochę, trochę moja metamorfoza, bo niedługo, już za parę dni, wcielę się w Hankę Ordonówną, gwiazdę lat międzywojennych, i będę śpiewała w takim spektaklu Tajemnice Hanki, czyli Hanka Ordonówna i gwiazdy jej epoki. Z tym programem wystąpię na festiwalu w Rabce Zdroju szesnastego czerwca. Z kolei w lata pięćdziesiąte wcielę się w spektaklu kabaretowym u fryzjera jako właścicielka salonu fryzjerskiego. Inne moje wcielenie będzie na koncercie Muzyka Świata, gdzie będę wykonywała Repertuar operetkowy, musicalowy oraz przeboje najsłynniejsze z różnych zakątków świata w różnych językach.
A powiedz, jak tobie u-, udaje się znaleźć czas tak naprawdę na przygotowanie się do, do każdego twojego występu, bo jednak nie ma co ukrywać, dla artysty trzeba dużo czasu jednak, aby czy to nauczyć się tekstu, czy chociażby ćwiczyć dany utwór, czy chociażby daną rolę. Jak to jest z tobą? Oczywiście mając na uwadze, że jeszcze musisz wszędzie dojechać na czas.
No wszystko robię w tak zwanym międzyczasie, bo przecież oprócz tego, że muszę napisać, że muszę się nauczyć, że na pewne przedsięwzięcia muszę napisać pisma, poszukać sponsorów, rozliczać, to jeszcze jest rodzina, są rodzice, którymi się coraz więcej trzeba opiekować, a z racji wieku, różnych chorób. Jest dziecko, wprawdzie już robi za granicą <laughs> karierę, jako otwiera swoją własną firmę w Hiszpanii, znaczy otworzyła parę tygodni temu i sobie świetnie tam radzi i też, też mnie zaprasza, więc ja jestem też bardzo rodzinna, jestem też podróżniczką, więc sporo jeżdżę po świecie, więc wszystko to robię w międzyczasie, w pociągu, w samolocie, w taksówce, coś piszę, wymyślam jakieś teksty, uczę się, najtrudniej zapamiętać teksty własne. <laughs> No i nocami. Czasami te noce są dla mnie bardzo krótkie i już zaczyna się dzień. Czasami coś tam piszę, jakieś sprawozdanie albo piszę jakiś wniosek i kiedy rodzice akurat u mnie goszczą, to, to mama gdzieś jak idzie, tam wędruje sobie gdzieś do toalety czy do kuchni, mówi: o to ty już wstałaś? Ja mówię: mamusiu, ja jeszcze nie poszłam spać.
Osoby zainteresowane znalezieniem informacji na temat em, twojej aktualnej działalności artystycznej, gdzie na stronach, e, w social mediach mo-, mo-, mogą znaleźć?
No chyba najszybciej, najprędzej na moich stronach na Facebooku. Oczywiście mam też, jestem w innych, że tak powiem, na innych stronach mnie można też znaleźć w internecie, ale chyba Facebook jest taki najbardziej aktualny, bo tam zawsze mówię, gdzie jestem, gdzie będę, co robię aktualnie, gdzie można mnie zobaczyć, gdzie można mnie usłyszeć.
I dla przypomnienia dla naszych widzów, gdzie można w tej chwili nabyć najnowszy premierowy krążek.
Nigdzie. W tym momencie tylko i wyłącznie po koncertach. Taka jest wola e, producenta, któremu bardzo dziękuję, e, Alojzowi Rostkowi z firmy Rosko Polska, że kolejny mój wymysł zasponsorował e, i, e, i jego właśnie Takim właściwie celem jest, żeby ta płyta nie rozchodziła się poprzez, e, poprzez sklepy, poprzez internet, tylko żeby każda ta, każdy ten krążek był ofiarowany danej osobie z moją dedykacją. Dlatego najłatwiej o coś takiego jest e, uzyskać coś takiego na koncertach.
Czyli przyjść po prostu na koncert i po koncercie można jego nabyć.
Dokładnie tak.